2 września odbyło się zebranie członków Zarządu Małopolskiego Szkolnego Związku Sportowego, na którym został omówiony program i kalendarz Małopolskiego Systemu Współzawodnictwa Sportowego Dzieci i Młodzieży na rok 2010-2011. Omówiono także podsumowanie systemu współzawodnictwa za rok ubiegły. Wszystkie informacje dotyczące tego systemu znajdują się w opracowywanych i wydawanych co roku regulaminach i kalendarzach zawodów. Spotkanie prowadził prezes Małopolskiego Szkolnego Związku Sportowego Włodzimierz Nowak.
Witam serdecznie. Rozpoczyna się rok szkolny, a wraz z nim rozpoczyna się rok sportu szkolnego, w ramach którego Małopolski Szkolny Związek Sportowy organizuje system współzawodnictwa dla dzieci i młodzieży, szkół podstawowych, gimnazjów i liceów. I właśnie odbyliśmy spotkanie z przedstawicielami wszystkich powiatów, w tym 15 powiatowych szkolnych związków sportowych, którzy są bezpośrednimi organizatorami naszego systemu. Bardzo mi miło jest powitać, zwrócić się tą drogą do wszystkich nauczycieli wychowania fizycznego, do starostów, do samorządów wszelkiego typu i przede wszystkim do młodzieży, którą zachęcam do udziału w naszym systemie. Jest to system obejmujący około 20 dyscyplin sportowych, także każdy może sobie coś wybrać. Organizujemy zawody na szczeblach gminnym, powiatowym, rejonowym, wojewódzkim i mamy nadzieję, że tak jak z każdym rokiem bywa i w tym roku również zwiększy się ilość startującej w tych zawodach młodzieży. Zachęcam i witam i do zobaczenia.
O problemach powtarzających się co roku przy organizacji zawodów, które dokładnie opisano we wspomnianej publikacji, mówił wiceprezes Zarządu Małopolskiego Szkolnego Związku Sportowego Waldemar Gramek.
Na dzisiejszym zebraniu zarządu omówiliśmy kalendarz obowiązujący na rok 2010-2011. Został on wydany w nowej formie. Swojego wizerunku użyczyła nam Justyna Kowalczyk, która stwierdziła, że dla sportu szkolnego to nie ma żadnego problemu. Pragniemy, aby ten kalendarz dotarł do wszystkich gmin, do wójtów, żeby go sobie mogli przejrzeć, jakie zawody są organizowane, w jakich dyscyplinach, i zachęcamy do korzystania z niego, aby cała młodzież naszego województwa miała dostęp do tego sportu podstawowego, do sportu szkolnego.
Jedną z największych i najbardziej popularnych imprez sportowych, która będzie organizowana w tym roku kalendarzowym, są indywidualne biegi przełajowe.
W poprzednim roku w biegach tych wzięło udział ponad 1000 zawodników. O przygotowaniach do zawodów mówi wiceprezes Stanisław Mrówca.
Zbliżają się zawody wojewódzkie w biegach przełajowych, które odbędą się w tym roku w Nowym Targu w dniu 6 października. Bardzo prosimy ekipy, żeby przyjechały odpowiednio wcześniej, przynajmniej godzinę przed startem. Wszyscy zawodnicy startują w obuwiu bez kolców. Każda grupa wiekowa. Prosimy o zachowanie dyscypliny na starcie. Również prosimy podczas biegu nie podciągać zawodników. Jest to niesportowe zachowanie i zawodnik może zostać za to zdyskwalifikowany.